No i tam jak tam stoi jedna pułapka, tu stoi druga pułapka. Nie? Allah Akbar. No widzicie, tutaj sezon się zaczął na orzeszki ziemne. Sezon na orzeszki ziemne, ananaski. Jak to się te bulwy nazywają? To są potato, to jest słodkie ziemniaki, to są dwie odmiany, zwykłe ziemniaki. Elegancko to można kupić, świeżutkie. Tam pani przybiera, a to nie wiem, co to jest. To nie mam pojęcia, co to jest. A to są świeże orzeszki ziemne. To pani sobie przebiera. Zobaczymy jeszcze, co pani tam ma. Przyjdziemy, zobaczymy. Hello. A tutaj mamy cebulkę, dymkę, tu mamy korzeń, tu mamy ginger, różne odmiany, tam mamy świeży turmeric. Tu mamy jakieś owoce, których nie znam. What's this one? What is it? Wygląda jak w muszli, ale bardzo leciutkie, to jest jakiś owoc. Owocek. No, tu różnego rodzaju macie kraby, nie kraby, tu płatki z krabów.
Hello, sir.
Hello. Wszyscy przebierają orzeszki. Hello.
What are you looking for?
Każdy ma tego, ogórki. Ogórki do kiszenia.
You want to buy something?
I'm okay, I'm just making the YouTube movie.
You have the channel YouTube.
Yep. A tutaj macie regionalną.
Where are you from, sir?
Polandia. Widzicie? Tutaj ma...
This is Polandia met in FIFA World Cup. You watch that?
Muszę wracać do domu, bo zaczyna się zła pogoda. Zaczyna padać. Widzicie, ile opon? Jestem tak prześmierdnięty, byłem tam jakieś może 5 minut, a jestem tak prześmierdnięty. Ten zapach siada na tobie makabrycznie. Normalnie wszystko śmierdzi, cała skóra, wszystko jest prześmierdnięte. Może zdążę jeszcze przed deszczem. Tak jeszcze z lotu. Szybkiego przebiegu jeszcze wam coś pokażę, może coś przegapiłem.
Tam coś takie. Muszę być ostrożny, bo no tu można. Pan zatrzymuje samochody, żeby wszyscy mogli przejść. Wiecie, ile pan nazbierał butelek i wszystkiego? To pani. Później idzie, pani sobie nazbierała, idzie na wysypisko, albo zbierają gdzieś w domu, tak jak pode mną tam mają. Zbierają to. Tam nawet widziałem, że myją te puszki, czyszczą. I później wiozą to wszystko. Wiozą to na... A tam chyba coś takie do poidełka do kurczaków, co? Tak mi się wydaje. I paliwo. Paliwo można sobie kupić. Dobra, ja pędzę. O, jaka maszyna. Można sobie kupić dachówki. Blachy Pruszyński. Jakie ładne dachóweczki można sobie kupić. Full flat. Pełne płaskie. Pieczątki, o, może pieczątki są zrobimy. Nie wiem, czy jeszcze takie pieczątki są. Ale pani uśmiechnięta, zadowolona. Myją komarki. Ja się odbijam w stronę domu. O, ceknie. Nie szanują wody. No tutaj jest jakieś, nie wiem, Hungrypedia. Hungry Bank. Może to jest bank żywności. Bank żywności albo nazwa jakiejś knajpy, bo oni mają takie swoje przeinaczenia różnojęzykowe. Albo coś jest napisane niby w angielskim, ale to nie jest angielski. Drzewa robią swoje. Przedostają się do miasta. Okay. Dotarliśmy tutaj, bo się zaczynało rozpadywać się. Zeloś po drodze mnie wyciągnęła. I idziemy gdzieś tutaj, do jakiegoś sklepu mnie wyciągnęła jeszcze. Do takiego... This way?
Zobaczymy, co tutaj się święci. Ona będzie robiła program o robieniu soków na TikToku i sobie idzie kupić jakieś rzeczy potrzebne do tego. Domino's Pizza. A ja cały czas nie byłem jeszcze w domu od tego i śmierdzę tym. No to jakiś takeaway. Żółty. No to taka jest kolejna dzielnica. American Food, proszę bardzo. Taka kolejna dzielnica.
All American food. Tut, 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 tut.
Tak, All American Food. Taki sklep kolejny z jakimiś dziwnymi rzeczami, nie? Tam banki. Bo to już jesteśmy poza Dżakartą. To już wyjechaliśmy z Dżakarty. I jesteśmy w jakimś innym kota. Ale tam jedzie załadowany, widzicie? Kto to mówi, że nie można ładować? Ładują, ile się da. Dobra. Wchodzimy tego. Pewno trzeba mieć maskę. Zaraz się dowiemy. O. Supermarket to się nazywa.
Supermarket.
Supermarket, yes. Ja spróbuję się dostać bez maski. Zobaczymy, co powiedzą. Zobaczymy, czy mnie pogonią. Tylko najpierw muszę sprawdzić, czy tutaj można filmować. Ale nie widać zakazów. Nie widać zakazów. O, to już, o, perfumy. Hello. Siedzi tyle czasu, by wyczyścił ten wiatrak. O, to są łóżka. Takie, ole kolor. Baby, look at this color.
You like this color? No way.
Normalnie aż oczy razi. Tu macie ławę z marmuru. O, to takie ładne, nie? Oho, ho. Ładne takie.
We never been there. We never been there.
A? Where?
Right.
No, Sara stwierdziła, że nigdy tam nie była. W tamtym kierunku idziemy zobaczyć, o co chodzi. Będziecie mieli taki odcinek ze sklepu następnego. Ale zobacz, oni takie małe, 1,50 m, nie? A takie wyla mają. O, tu jedzonko. A, tu okularki.
Przecież co, tu są długie spodnie. Mam jedne długie spodnie i jeszcze nigdy ich w życiu nie ubrałem. Tutaj.
Where's Windows downstairs? If we need to buy lemon.
Tam jest coś. Idziemy dalej. Biżuteria. Dla dzieci. Okularki. A nie wiem. On biega po tym sklepie, ona sama nawet nie wie, co chce. A tutaj zamrażają tłuszcz z brzucha. Siedzą dwie takie pulchne panie i mówią, że odchudzą, że cię odchudzą. Tutaj świeże, świeże soczki można wypić. Muszę patrzeć pod nogi, bo to jest niebezpieczne. No to jest jadłodajnia. Tu pusto już. Kucharze siedzą w takich czapach. O, tu są ubiory religijne. Where is what? O, tu chyba byliśmy w tym, co tak ten rzęził. Co tak ten rzęził. Tu w tej sieci nie jemy. W tej sieci nie jemy.
I remember we were in.
No, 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 no more.
I'm just telling you.
Yes, I know, but no more this. Ale zobaczcie, ile tam po drugiej stronie było, jak byliśmy ostatnio. Tych i się wszystko pozamykało. Było pełno. Tam po tym i wszystko się pozamykało z drugiej strony. Jakieś panie sobie siedzą u fryzjera. Idziemy po jakąś lemonadę. <laughs> A tu nikogo nie ma, a fajek się pali, nie? Fajnie to wygląda. Dobra, pędzimy. Właśnie Zelo robi zakupy takie po tych swoich soków. Będzie robiła soki. Banany. Takie jakieś dziwne jabłki. Tu mamy takie ładne rzeczy. Jest tych owoców. Ja już jem tyle. Z lemons. O, lemon. To są nasionka. Nasionka chili, nasionka arbuza. Widzimy, można sobie arbuzy posiać.
Chili, kukurydza. O, te śmierdzące ogóraski można sobie posiać. Te patisony. Mam maskę na dziobie, bo mi przyszli i mi kazali maskę ubrać. Karafiol. Te ogóry takie wiszące. Poszukujemy jakichś chrupków. No tak szybko przelecę, bo jest jakaś muzyka w tym. Na mundial. Polska jutro gra i szukamy krupuk. O, słonecznik może. To są te, co robiłem wam. Cheese crackersy. I tam są jakieś różne chrupeczki. Zobaczcie, te wszystkie stoiska, co tutaj widzicie, nie? Ostatnim razem tu byliśmy kiedy? Miesiąc temu? To wszystko tutaj działało. Tu były soki. To tylko jedno zostało. Jedno zostało, pani tutaj ma jakieś ryby dziwne. Makrele, takie dziwne, sałatka. Tutaj jakieś wygląda jak śledź. Ładny zapach, to marynowane są, chyba w occie to są. A resztę wszystko pozamykane. To jedna pani się tu ostała z rybami. To jest niesamowite. Jak tu otworzyć biznes? O, tu kawę można mieloną kupić. Znaczy taką zmieloną. Ejej. Tutaj jakieś smakowitości takie z tego ciasta, co mówiłem. No i tutaj ludzie jedzą. Schody nie działują. Schody nie działują, musieliśmy iść. Tak to wygląda z daleka. Donuts. Najważniejsze to są donaty. Tam jest taka słodka piekarnia. Bread Talk. Oni robią właśnie takie różne dobre wypieki. Ach, cześć mi zelo wsiąkła. A, poszła tutaj do tego. Po szklanki. Idę zobaczyć, może też coś znajdę. O, to można się napylać. A mnie przegonią, powiedzą, że to jest, zobaczcie, jak to stado pająków. Ktoś napyla stado pajączory. O, coś dla mnie. Dobra. Wchodzę też tutaj, ale nie wiem, czy tu można nagrywać.
A się nie zgubię. Tu takie rybki. Można sobie powędkować. Marliny. Widzicie? Można sobie powędkować. Tam jest jakaś gra. Tam już skaczą. Karuzela, koniki. A tam sklep jest jakiegoś upominki, konsole, coś. Słabo. Też parę ludków się kręci, nie? Mają kasę do wydania, to się kręcą. To już od urodzenia już. Że samochodem będzie jeździł. Tam są jakieś te... W ogóle nie mam pojęcia, co to są. Tak naprawdę. Dobra, idę szukać Zelandiniu. Szukam w tym takim sklepie niby. Gdzie jest wszystko, ale szukam trytytków. Nie ma trytytków. Klawiatury są. Co to? Palety. Palety na komary, tak? Ja myślałem, że to... Szukam sobie jakiegoś sprzętu, ale nie mogę nic znaleźć ciekawego. O, trytytki. Trytytków, ale to są najdłuższe, jakie są trytytków. Takie. No takie są najdłuższe, ale już takie długie nie. Takie. Potrzebuję. Chyba te wezmę. Chyba mi starczą na to, co myślę. To są najdłuższe, nie? Takie zegnę na pół? Nie, no te to będą za długie. Wezmę te. Dobra, trytytków mam, trytytków. Białe nie, czarne jest. Tą rurę będę spróbował zrobić na trytytki. Te są trochę dłuższe. A to jest tylko ich parę. Tą rurę będę na trytytki. Ja właśnie nie zmierzyłem, czy one mi dadzą radę. Czy to długość będzie akurat. W tym jest problem. Wydaje mi się, że nie będzie, że będą za krótkie.
Za krótkie, a te są najdłuższe. To jest ten sam wymiar. A jakbym kupił jeden taki długich, tylko po co mi aż tyle? To by mi się przydał. Tylko że tu już jest za dużo. Bo nie potrzebuję aż tyle tego. Zobaczę, jaka tam jest cena. W tym to już bym był pewien, że tu się nic nie stanie. To jest chyba za... To będą za krótkie. Dobra, poszukam jeszcze. Poszukam jeszcze, może znajdę dłuższe. Ale nie, jakby wezmę na dwie, to będzie styknie. Dobra. Idę szukać dalej. Patrzcie, święta choinka. Patrzcie, jaka choinka. Choinki. A macie indonezyjskie. O, widzicie, możecie sobie ktoś obchodzi święta, to może sobie tutaj Merry Christmas kupić. Dobra, jakaś muzyka tutaj graje. O, patrzcie. Zelo znalazł okulary do pływania, a gdzie pływaczowiec.
It's not for children.
What?
It's not for children, right? This is
No, you can do this one bigger, smaller.
Yeah.
In the middle.
Okay.
Oho, ho. Ciekawe, kiedy pójdzie na basen. Tu.
Okay, let's go home.
Uuu. Przyciemniane.
Where is
Sportowy. Oho. Dobra. Spadamy do domu. Coś tamśmy pokupili.
What is in there?
I don't know what is in there. Jakieś różdżki.
Shuruski.
Witches.
No i takie pierdoły. Dobra, nie będę wam tego nagrywał. Klik, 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 klik. No. I już przyleźliśmy do sklepiku z chrupiaszczyskami. Takie różne chrupiaszczyska. Szukamy coś. Tu wszystko jest słodkie albo słone. Słodkie, słone z karmelem, tłuste albo nie tłuste.
Corn.
Corn? Wafelki takie. Tu takie. Jak dla ptaków takie. Różne różności. Człowiek by to wszystko zjadł, tylko że później to by była żołądkowa. Wszystko cukrem i solą upływa. Ja się na tym nie znam. Dlatego ja tutaj nie rządzę w tych. Tylko znam niektóre. To jest beetroot?
No.
No?
It's sweet potato.
A, sweet potato. No widzisz. Ja się nie znam. To tak fajnie wygląda, nie?
You want banana or no?
No, nie.
Too big.
Banany smażone w cukrze. Na głębokim oleju. Takie wafelki. Powiem, wszystko zeżarł, nie? No to takie i takie, tylko że później bym z siłowni nie wyszedł. No jest ładne tego. I to jest ta cukiernia, piekarnia. No, tutaj są serniczki. Ten sernik jest dobry, ja już jadłem ten sernik stąd, jest dobry. Już byliśmy w tej piekarni kiedyś, pamiętacie? W jednym z filmików też wam pokazywałem te różne takie cuda, cudeńka. Od czasu do czasu takie coś by zeżarł. Nic by się nie stało, jak od czasu do czasu się coś takiego się szamnie, nie? Pizza taka. Och, eklery takie. Pizza, eklery. Tarty. Kanapka z serem.
I to takie ładne już. Euro cheesecake. Blueberry cheesecake, euro cheesecake. Nie chce mi się tego wieść, tego cheesecake'a. No, wyszliśmy trochę na świeże powietrze. Odbijamy się trochę do domu, od piątej jakiś mecz. Trzeba coś zjeść. No, a tu wygląda to tak. Tanio, tu jest tanio. O połowę ceny są niższe. Są takie same produkty jak koło nas, tylko że koło nas jest drożej. Nawet jak doliczysz taksówkę, to i tak wychodzi taniej, jak tutaj kupisz. No myśmy trochę nakupowali tam pierdół różnych. Także nam się opłacało, nie? Teraz musimy poczekać za taksówką. No i tam to się ciągnie, tam się ciągnie, tam się ciągnie. Kino jest też. Przeważnie jest kino. Ten gościu też tu jest. Przeważnie kino jest też. W takich większych tych. Dobra, to na razie tyle. Jak się nic ciekawego nie wydarzy. Jak się coś wydarzy, to wam nakręcę oczywiście. Jak się nie wydarzy, no to do kolejnego filmiku następnego dnia. Na razie tyle. Do zobaczenia. Hej.